Witam serdecznie. Nazywam się Agnieszka Walczak-Chojecka i jestem autorką powieści obyczajowych. Dzisiaj jest mi niezwykle miło gościć w Słupsku, w pięknym mieście, na zaproszenie Biblioteki Miejskiej w Słupsku i będę miała przyjemność poprowadzić, czy właściwie być gościem na spotkaniu w Spichlerzu, gdzie opowiem o mojej najnowszej powieści, która ukazała się niedawno nakładem wydawnictwa Filia. Jest to powieść pod tytułem Nie czas na miłość, pierwszy tom sagi bałkańskiej. To książka, która opowiada o niezwykłym uczuciu, które nie powinno się zdarzyć. Dlaczego? Bo on jest Serbem, ona jest Chorwatką, a wokół nich szalejąca wojna w Bośni i Hercegowinie.
W jego spojrzeniu Jasmina odnalazła wszystkie możliwe odmiany zdziwienia przemieszanego z gniewem. Większość Serbów tak właśnie zrobiła. Wpatrywała się nadal intensywnie w twarz chłopaka. Poszli w góry albo uciekli. Oczywiście nie wszyscy, bo na przykład Divjak został. W jego
Rzecz rozgrywa się głównie w oblężonym Sarajewie, ale częściowo też akcja toczy się w Polsce. Więc mamy bałkański koloryt, ale też wspomnienie lat 90., tego co działo się u nas w kraju, jak nasz kraj wchodził w takie, właściwie otwierał się na zachód, było coraz piękniej, a tam właśnie na Bałkanach zupełnie inaczej toczyła się bratobójcza wojna.